Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo treści dotyczące szeroko pojętego tematu uzależnienia, ale także współuzależnienia, uzależnienia od substancji psychoaktywnych, ale także od zachowań, czyli tak zwanych, tak zwanego uzależnienia od behawioralnego. E, dzisiejszy odcinek e, i temat dzisiejszy będzie dotyczył faz trzeźwienia. A więc e, dotkniemy tematu, jak przebiegają fazy trzeźwienia i zajmiemy się jednym specyficznym elementem tych faz trzeźwienia. Zajmiemy się dzisiaj miodowym miesiącem. Mówiłem już o kolejnej fazie, jaką jest faza e, muru, a dzisiaj zajmiemy się właśnie honeymoon, czyli miodowy miesiąc. Zapraszam serdecznie. Miesiąc miodowy to temat dzisiejszego odcinka i chciałbym zacząć od takiego zdania, które brzmi: żyjemy do przodu, rozumiemy do tyłu. Dlaczego e, powiedziałem właśnie to zdanie? E, chciałbym umieścić je w kontekście też e, swojego życia i swojego procesu trzeźwienia, swojego procesu zdrowienia, sam będąc osobą trzeźwą od dwudziestu lat e, i przechodząc swoje, swój proces też rehabilitacji, a więc powrotu do normalnego e, życia, zauważyłem, że w pewne rzeczy wszedłem w tym procesie zdrowienia mało świadomie, nie rozumiejąc ich do końca i myślę, że wcale nie jest naszą rolą wszystko od początku rozumieć, ale z czasem dobrze jest przyjrzeć się i zrozumieć, co się ze mną działo i dlaczego takie, tak, tak to wyglądało, a nie inaczej. I dzisiaj troszeczkę o procesie zdrowienia, o etapach zdrowienia. Ten pierwszy etap zdrowienia, tak zwana faza odwrotu, no to mamy te pierwsze dwa tygodnie po zaprzestaniu picia alkoholu, bo tutaj chciałbym mówić w kontekście głównie dzisiaj alkoholu, jednak różne substancje powodują też, ten, ten sposób trzeźwienia jest też różny przy różnych substancjach. Dzisiaj typowo zajmiemy się alkoholizmem, uzależnieniem od alkoholu, od alkoholu etylowego. I tutaj ta pierwsza faza, tak zwana faza odwrotu, ona wiąże się bardzo ściśle z, z tym momentem odstawienia alkoholu. Jeżeli ktoś pił na przykład ciągami, a więc wystąpił u niego tygodniowy, dwutygodniowy, trzytygodniowy ciąg picia, może i dłuższy, no to związana jest bezsprzecznie z wszystkimi tymi przykrymi objawami odstawienia.
z tak zwanym zespołem abstynencyjnym, a więc to, te wszystkie nieprzyjemne dolegliwości, które od, towarzyszą odstawieniu alkoholu. I trwa ona około, ta faza odwrotu trwa około dwóch tygodni i osoby będącej w tym, w tym etapie może pojawić się oczywiście chwiejność emocjonalna, obniżony nastrój, niepokój, brak aktywności, te wszystkie rzeczy. Osoby będące w tym etapie w związku z dolegliwościami, które się pojawiają, często zgłaszają się na oddział detoksykacji. To jest to, czego my też zalecamy, co często zalecamy osobom kontaktującym się ze mną, czy z, tutaj z ośrodkiem, w którym, w którym e, pracuję. E, właśnie zalecamy detoks, a więc mm, opiekę medyczną. Czasami bardzo to, to jest ważne, jeżeli ktoś, ktoś długo, długo, długo pił, e, to uzależnienie, ten, ten ciąg był długi, a więc wycieńczony organizm różnie może się zachować. Dobrze być pod opieką specjalisty, dobrze jest być pod opieką medyczną, a, a więc cała, co, co, wszystkie, wszystkie płyny zostaną dostarczone. Ta gospodarka musi być uzupełniona, ponieważ niedobory pewnych witamin, minerałów, soli, glukozy i tak dalej, to wszystko od strony chemicznej jest bardzo ważne, a poza tym jeszcze jest kwestia snu, a, a więc wsparcia farmakologicznego w tym momencie, czy jeżeli u kogoś występuje tak e, zwana padaczka poalkoholowa, więc trzeba by też e, tutaj e, farmaceutycznej e, reakcji. No i ten drugi etap, na którym dzisiaj się skoncentruję po tej fazie odwrotu, jest nazywany często miodowym miesiącem, a więc nawiązuje on do, trochę do takiej terminologii e, damsko-męskiej. Miodowy miesiąc to w, w relacji, w małżeństwie to ten pierwszy okres, często nazywany jeszcze takim, kiedy jest to zauroczenie, kiedy dostrzega się tylko same pozytywne cechy w drugiej osobie, same dobre rzeczy, motyle w brzuchu, a więc emocje powodują, że człowiek jest trochę jakby ślepy, tak, i jest prowadzony przez te emocje. I to, to nawiązanie właśnie do, do, do trzeźwienia ma tutaj bardzo, bardzo takie, myślę, że to jest bardzo spójne i takie trafne odniesienie. I miodowy miesiąc. Dlaczego miodowy miesiąc? Ponieważ po tych pierwszych dwóch tygodniach, od pierwszego tam do piętnastego dnia na przykład, tak, tak mniej więcej to się liczy, następuje etap miodowego miesiąca, który liczymy tak od piętnastu do, do czterdziestu pięciu, czyli miesiąc po tych dwóch tygodniach. Gdybyśmy dodali, to tak nam wyjdzie właśnie do czterdziestego piątego dnia. Oczywiście <clears throat> tutaj wesprę się materiałem um, autorytetu, pani Lubomiry Szawdyn, która mówi, że fazy zdrowienia e, zależą od celu, jaki pacjent, do jakiego pacjent dąży. Inaczej to przebiega, gdy pacjent chce żyć w trzeźwości, a inaczej, gdy, gdy tylko usiłuje zachować abstynencję, bo ona jest zale-, za-, zaledwie fragmentem zdrowienia. Abstynencja plus zmia-, zmiany jest zdrowieniem, a więc różnie to wygląda, a więc tutaj nie, te, te cyfry, które podaję, a więc on, nie, nie możemy ich ściśle książkowo zastosować do każdego i powiedzieć, że u każdego będzie to tak samo. Osoby bardzo zdeterminowane, które chcą być trzeźwe, one inaczej przechodzą czasami e, zupełnie te, te, te fazy niż osoby, które tylko tak ściśle chcą być trzeźwe, e, chcą, chcą zachować e, abstynencję i to trzeźwienie nie jest takie kompletne. Ale właśnie jest to czas szczęścia. Ten honeymoon, czyli ten, ten miodowy miesiąc, to czas szczęścia, zachłyśnięcia się tym, że nie pije, satysfakcji z tego powodu też. W tym okresie uzależniony oczekuje aplauzu, często nagrody, że nie pije. Wszyscy liczą, że taki stan będzie trwał. A więc to jest troszeczkę mylne i dobrze jest o tym wiedzieć, że w zdrowieniu są te etapy przebiegają w ten sposób, że ten początek, oczywiście po okresie detoksykacji, od tych przykre, przykre konsekwencje odstawienia, kiedy, kiedy ten okres już minie, to ten pierwszy okres jest dość łatwy, ten miodowy miesiąc, właśnie ten miesiąc uniesienia, takiego aplauzu, zacznę teraz od nowa, mam werwę, a to jest też bardzo mocno związane z biochemią mózgu, zaraz o tym powiem. Natomiast następny okres, to jest, o tym już mówiłem w jednym z odcinków, to jest tak zwana faza muru, a więc jest trudniej niż, niż było wcześniej. Wydaje się, że powinno być inaczej, że w miarę trzeźwienia będzie łatwiej, a niekoniecznie. Ten pierwszy miesiąc, a więc biochemia mózgu, to jest bardzo, bardzo ważne. Jest to okres, w którym zachodzą zmiany w procesach biochemicznych mózgu. To jest istotne. Mózg zaczyna produkować nadmierną ilość neuroprzekaźników, które powodują one zwiększoną euforię. Neuroprzekaźniki, tam mamy dopaminę, mamy endorfiny, mamy serotoninę, te wszystkie neuro, neuroprzekaźniki, to wszystko, te, te wszystkie hormony, te wszystkie neuroprzekaźniki, które są odpowiedzialne za to, że czujemy euforię, szczęście. W momencie, kiedy tkwimy w uzależnieniu, ich produkcja spada, ponieważ jest sztucznie stymulowana właściwie przez alkohol, przez substancje i później, żeby to, to wszystko jakoś wróciło do normy, nasz organizm sam, sam się reguluje i następuje nadprodukcja. Więc jest to taka zachęta też od naszego organizmu. Myślę, że to jest wszystko zamierzone przez naszego Stwórcę. E, nawet w takich sytuacjach widać ten, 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 ten projekt, jakim jesteśmy, jak to wszystko jest przemyślane. Następuje nadprodukcja, e, a więc łatwo dosyć przejść. Osoby w takim okresie właśnie, e, będąc, e, są pozytywnie nastawione, właśnie czuwają euforię, też oczekują właśnie od innych, że, że zostanie to zauważone.
I jest to faza, w której, w której u osoby uzależnionej zaczyna poprawiać się właśnie wyraźnie nastrój po tych pierwszych dwóch tygodniach. Zmianie ulega również sposób myślenia. Osoba uzależniona zaczyna dostrzegać później już problemy związane z piciem alkoholu i konsekwencje z tym związane. Podejmuje terapię, a w niej jest aktywna, zaangażowana, optymistycznie postrzega swoją przyszłość i życie w trzeźwości, gdyż wierzy, że najgorsze jest już za nią. Że już to trucie, a więc zespół abstynencyjny to już minęło, więc najgorsze jest za, za mną. Pomimo dominującego optymizmu i euforii może to być dla osoby uzależnionej niebezpieczny etap, gdyż poczucie nadmiernej siły może prowadzić do bagatelizowania objawów uzależnienia oraz wyzwalaczy. Powiem troszkę o tym. Czasami właśnie w tym etapie osoby uzależnione potrzebują właśnie troszeczkę wiedzy, wsparcia i fachowego, fachowej wiedzy na temat uzależnienia, ponieważ myślą, że to już jest po problemie. Tak? Ja już się tak dobrze czuję, mi się nie chce pić, często słyszę to u pacjentów, nie chce mi się pić, nie ciągnie mnie, nie rusza mnie, kiedy widzę alkohol, tak? I to buduje takie zgubne e, poczucie pewności siebie. Niemniej jednak ten okres miodowego miesiąca jest takim ważnym okresem, jest zachętą dla wielu osób, żeby wejść dalej. No później przychodzi ten etap trzeci, faza muru tutaj, o której mówiłem w jednym, w jednym z filmów i troszeczkę ten czar pryska i okazuje się, że produkcja tych neuroprzekaźników, ta chemia się wszystko zaczyna wracać do równowagi i ta, nie ma już nadprodukcji, a więc pada to do normalnego poziomu, trochę jest bardziej depresyjnie niż tak szałowo, jak było na początku i to niektóre osoby zniechęca. To, co chciałbym powiedzieć, jest to normalny proces trzeźwienia. A więc tak, najpierw detoks, faza odwrotu, później faza miodowego miesiąca, wykorzystać ją na maksa, mając świadomość tego, że po tym pierwszym okresie wcale już tak kolorowo nie będzie, to, ale to nie znaczy, że będzie cały czas ciężko, bo więc ta faza muru to jest czterdziesty piąty, sto dwudziesty dzień, tak mniej więcej, i to później znowu wraca wszystko do, do, do normy, już nie ma nadprodukcji, już to wszystko się stabilizuje, normalizuje. Oczywiście alkohol jest depresantem, a więc my też rozumiemy to, że po odstawieniu, no to, to jak gdyby szału nie ma i, i osoby e, odczuwają, osoby trzeźwiące odczuwają dyskomfort, tak, brak, głód, te wszystkie rzeczy z tymi rzeczami się zmagamy. Ale to w kontekście biochemii mózgu, żebyście też Państwo mieli świadomość tego, jak to wygląda, troszkę to pokazałem od tej strony. Miodowy miesiąc to tytuł tego dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam wszystkich i zachęcam do trzeźwienia. Trzeźwienie jest piękne, życie na trzeźwo jest piękne. I tak jak mówiłem tutaj za, za panią Lubomirą Szawdyn, jeżeli cele są właściwe, jeżeli osoba jest zmotywowana, to, to pacjent, który, który ma właściwe, właściwe cele i mocne, mocną motywację, to też te, te etapy przebywają, prze, przebiegają u niego zupełnie inaczej niż u osoby, która tylko na siłę chce, chce zachować abstynencję. Wszystkiego dobrego życzę, trzeźwego życia. Pozdrawiam, Jarek Wasilewski, Rozkminy Pastora Terapeuty. Cześć.